Pytanie pierwsze, czy znasz pojęcie Zero Waste?
Szczerze mam odpowiadać?
Tak.
Dopiero przed chwilą się dowiedziałem, ale nieświadomy byłem tego, że to robię. Dla mnie to na tym to polega, że na przykład zawsze na zakupy biorę plecak, nie biorę żadnych reklamówek, mam wszystkie swoje torby i staram się wszystko, co kupuję, pakować do jednego plecaka. Chociażby w tym kontekście pomagam środowisku.
Tak, znam i jest bardzo wykorzystywany do ochrony środowiska.
Tak, oczywiście znam pojęcie zero waste. Chodzi tutaj o ograniczenie produkcji śmieci i o to, żeby po prostu recyklingować wszystko, co się da.
Tak, kojarzę. Wydaje mi się, że to jest coś związanego z ekologią.
A Zero Waste, tak, zero odpadów. A z czym mi się kojarzy? Z tym, że żyjemy ekonomicznie, tak? Nie wyrzucamy jedzenia, nie wyrzucamy rzeczy, które się marnują. Kupujemy ubrania w second handach, tak żeby wykorzystać to, co jeszcze da się nosić i jest fajne i można zrobić z tego coś kreatywnego. No tak to pojmuję, zero waste.
Pytanie drugie, w jaki sposób dbasz o środowisko, co robisz?
No, zużywam bardzo mało wody. W momencie, kiedy się myję, to najbardziej wybieram prysznic albo zęby myję, no to zamykam kran albo segreguję śmieci.
No, przede wszystkim staram się recyklingować rzeczy, które są do recyklingu. Zwracam uwagę na to, co używam, jakich produktów używam, czy one są wielokrotnego użytku.
Co robię? Staram się robić dużo dobrych rzeczy. Segreguję, to jest przede wszystkim. Staram się nie używać plastiku, a jeżeli jest to możliwe, to jak najmniej, w najmniejszych ilościach, bo jest z tym plastikiem olbrzymi problem. Zbieram metal, sprzedaję potem. Mam jeszcze z tego jakieś korzyści. No myślę, że tak, dbam o środowisko.
No, o środowisko to bardzo dbam. Na przykład mieszkam w domu, gdzie zbieram wodę deszczową. Przede wszystkim jestem bardzo uczulony na punkcie oszczędzania wody, ponieważ problemem takim globalnym na świecie jest brak słodkiej wody, więc bardzo oszczędzam wodę. To jest u mnie priorytet w domu. Z drugich takich rzeczy to mówię, używam roweru. Praktycznie staram się w ogóle, co każdy może zaświadczyć, nie jeździć samochodem. Cały rok jeżdżę rowerem do pracy. No staram się, wiadomo, nie zaśmiecać. No dbam ogólnie o przyrodę. Mam bardzo dużo drzew nasadzonych wokół swojego domu. To w ten sposób, no takie drobne kroczki. No i nie rzucam nigdzie śmieci, oczywiście, jak jestem gdzieś w lesie, czy cokolwiek z tych rzeczy, nie? To jest u mnie bardzo ważne.
Dojeżdżam autobusami i to chyba tyle.
Co zmieniłaby Pani w swojej okolicy, aby była bardziej przyjazna środowisku?
Więcej ścieżek rowerowych na pewno. Chciałabym, żeby tych samochodów było zdecydowanie mniej. Tak jak w Holandii, żebyśmy mogli przemieszczać się rowerami, bezpiecznie oczywiście, żeby nikomu się krzywda nie stała. I na pewno więcej takich Jakby to powiedzieć, butelkomatów albo puszkomatów, czyli miejsc, gdzie możemy wrzucić te butelki plastikowe lub aluminiowe i dostać jeszcze za to pieniądze, tak jak jest na zachodzie. Tak, żeby ludzie nie wyrzucali śmieci, butelek i puszek na ulicę, tak? Czy na osiedlu, gdzie mieszkają, tylko po prostu mogli to zwrócić, recyklingować.
Myślę, że wymianę pieców, których po prostu ludzie palą śmieci i wydobywa się pełno dymu szkodliwego i dla ludzi, i dla środowiska, na bardziej ekologiczne typu ekogroszek albo pelet.
Co bym zmienił? Raczej uświadomiłbym ludziom, jak ważna jest dla nas ekologia i żebyśmy nie marnowali tyle prądu i energii.
Znaczy tu jest wielki problem, no dużo by mówić. Ja mieszkam, że tak powiem, w polach i ja i tak mam dużo szczęścia, bo mieszkam bardzo daleko od aglomeracji miejskiej, także dużo tam nie można zmienić, bo to są same pola i jest to bardzo pozytywne położenie. Jest mało domów i na to pytanie nie mogę odpowiedzieć, bo nie mieszkam w dużym mieście. Ale co bym zmienił? Gdybym mieszkał w miastach, to bym jakieś zrobił ograniczenia przede wszystkim właśnie pojazdów, samochodów, emisji spalin, jakieś może bym drogi wyznaczył, czy zakazy gdzieś w centrum miasta, żeby samochody się nie poruszały. W tym kontekście bym starał się jakoś ograniczyć emisję spalin przede wszystkim. I tylko tyle. No, tam, gdzie mieszkam, jest wszystko w porządku. Jeszcze, na szczęście, nie? To już takie nieliczne tereny, gdzie jest czysto i jest mało dymu, bałaganu czy jakichś spalin. No tylko tyle mogę powiedzieć.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Dagmara Gąsiewska i jestem uczestniczką projektu Szlifowanie diamentów, któremu poświęcone jest dzisiejsze spotkanie. Oczekujemy, że nasze zaangażowanie i działania projektowe doda nam diamentowych szlifów, a wykonana praca przyniesie zamierzony efekt. Pozwoli wszystkim, nie tylko tym, którzy zechcą do nas dołączyć, spojrzeć na problem dbania o nasze środowisko naturalne z innej perspektywy. Mieliśmy okazję spędzić 2 tygodnie w gościnnej hiszpańskiej Granadzie, m.in. wśród uczniów szkoły Ave Maria Casa Madre. Różni nas wiele: krąg kulturowy, tradycje, zwyczaje, mentalność. Ale jedno niewątpliwie mamy wspólne: problem zanieczyszczenia środowiska. Nie jako efekt wspólnych działań człowieka, choć i takie sporadycznie się zdarzają, ale z powodu naszej bezmyślności i braku perspektywicznego myślenia. O zabranie głosu i przedstawienie najważniejszych założeń poproszę koordynatora projektu, pana Mirosława Wołowicza.
Szanowni Państwo, dziś Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Brodnicy kończy realizację projektu dofinansowanego ze środków Unii Europejskiej, który trwał od 10 czerwca do dzisiaj właśnie. Był on realizowany dzięki dofinansowaniu, które otrzymaliśmy z Funduszu Power w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. To dofinansowanie wyniosło 142 962 zł. W projekcie brało udział 20 uczniów naszej szkoły pod opieką pań Alicji Rumińskiej i Anny Stachewicz, nauczycielek języka angielskiego. W ciągu dwutygodniowego pobytu w pięknej, wielokulturowej Grenadzie w Andaluzji współpracowali z uczniami szkoły Ave Maria Casa Madre. Głównym celem projektu było stworzenie naszym uczniom warunków do rozwijania umiejętności współpracy w zespole międzynarodowym, podniesienie umiejętności językowych, informatycznych, rozwijanie umiejętności negocjacji, zdobywania informacji, nabywania wiedzy proekologicznej, propagowanie idei Zero Waste oraz poznanie kultury Hiszpanii. Produktem końcowym kooperacji uczniów z Polski i Hiszpanii jest mapa interaktywna pod nazwą Test Zero Waste, chyba dobrze przeczytałem, której ideą jest promocja miejsc, instytucji, firm, ludzi wdrażających działania proekologiczne, ale również wskazywanie miejsc, w których nieodpowiedzialna działalność człowieka prowadzi do degradacji środowiska. Mapę może uzupełniać każdy i taka jest nasza intencja, żeby ta mapa poszła w świat, bez względu na miejsce zamieszkania na naszej planecie, byleby tylko posługiwał się jednym z trzech języków, w których mapa została stworzona, językiem polskim, hiszpańskim bądź angielskim. Poza tym, że nasi uczniowie zaangażowali się w światowy projekt działań na rzecz zrównoważonego rozwoju i zapobiegania degradacji naszej planety, nabyli też wiele nowych kompetencji w zakresie praktycznego posługiwania się językiem angielskim, podniesienia i doskonalenia umiejętności w zakresie wykorzystywania technologii cyfrowej, współpracy w zespole, przedsiębiorczości, kreatywności czy strategicznego myślenia. Dzięki możliwości rzeczywistego obcowania z kulturą hiszpańską i arabską, która jest obecna w Granadzie, poszerzyli swoją wiedzę na temat innych kultur, tradycji, obyczajów, stali się bardziej otwarci na różnorodność. Ale najlepiej o tym opowiedzą sami uczestnicy.
Głównym efektem naszej pracy jest ta oto interaktywna mapa. Została stworzona przez nas, uczestników projektu Szlifowanie diamentów. Strona internetowa powstała po to, aby nanosić na mapę punkty realizujące ideę Zero Waste, a także obiekty niesprzyjające środowisku. Pokażemy teraz, jak w prosty sposób dodać punkt na mapie. Na naszej stronie głównej mamy do wyboru trzy języki: angielski, polski i hiszpański. Wchodząc na stronę, po lewej stronie znajduje się panel z już wcześniej zaznaczonymi punktami. Aby dodać punkt, zaznaczamy wybrane miejsce na mapie, następnie klikamy przycisk Idź dalej. Uzupełniamy pole formularza, opcjonalnie dodajemy też zdjęcie. Na koniec klikamy przycisk Add, czyli dodaj, znajdujący się na dole strony. Z racji, że jest to międzynarodowy projekt, informacje możemy dodać w trzech językach. W taki oto sposób dodaliśmy punkt na mapie. Zachęcam do aktualizowania mapy.
Dzień dobry. Chciałbym przedstawić swoje spostrzeżenia na temat postępu technologicznego w zgodzie z naturą. Najnowsze technologie coraz szybciej stają się dostępne dla wielu z nas, lecz wyzwaniem stojącym przed współczesną cywilizacją jest to, by posługiwać się nimi w sposób umiejętny i wykorzystywać tak, by odpowiadały na potrzeby cywilizacji i środowiska naturalnego.
Zdaniem specjalistów zajmujących się projektowaniem, sprawą kluczową do skutecznego wdrożenia zasad zrównoważonego rozwoju jest to, by zmienić podejście do pojmowania postępu technologicznego i nowych technologii. Nie powinny one stawać celem samym w sobie, lecz stanowić narzędzie służące do realizacji ambitnych założeń, takich jak chociażby ochrona środowiska naturalnego. Aktualnie występujące problemy ekologiczne to rosnące zużycie energii, wysoki przyrost naturalny, smog, wycieki ropy, wycinka drzew i nadmierna ilość śmieci. W prawym górnym rogu slajdu widać pustynię Atacama w Chile, na którą trafiają wszystkie niechciane ubrania. Śmiertelne ofiary smogu. Mimo że naukowcy zdawali sobie sprawę, że przez smog w Polsce, Europie i na świecie umiera bardzo wiele osób, nie podejrzewali, że aż tak dużo. Raport opublikowany przez European Health Journal wskazuje, że choć o skalę globalną w roku 2015 z powodu zanieczyszczonego powietrza zmarło około 8,8 miliona osób. Wcześniej zakładano, że to około 4,5 miliona. W naszym kraju na 100 tysięcy osób aż 150 zgonów jest spowodowanych właśnie przez skutki oddziaływania zanieczyszczonego powietrza. Smog naprawdę znacznie skraca życie Polaków, sprawiając, iż żegnają się z nim często przedwcześnie. Skutki wynikające z aktualnych problemów i zagrożeń to przede wszystkim globalne ocieplenie, które skutkuje zwiększeniem się średniej temperatury na Ziemi, a globalne ocieplenie skutkuje m.in. topnieniem lodowców, rosnącą dziurą ozonową, widocznym zdjęciem w tle sytuacji z 2020 roku, oraz kwaśne deszcze. Teraz przedstawiam Państwu mapę przedstawiającą na podstawie wskaźnika HDI, czyli wskaźnika, który ustala jakość życia w danym państwie, sytuację na świecie. Jak widać po kolorze ciemno-niebieskim, jakość życia w Polsce jest bardzo dobra mimo problemu ze smogiem. Poprzedni slajd przedstawiał sytuację energetyczną na świecie. Mianowicie 1 na 4 mieszkańców Ziemi nie ma stałego dostępu do prądu. Bezpośrednie zagrożenia dla środowiska naturalnego to rosnące zużycie energii. 2/3 energii w Polsce jest zużywane przez przemysł. Produkcja opakowań z tworzyw sztucznych trudnych do ponownego przetworzenia, emisja zanieczyszczeń do atmosfery, degradacja gleb, zanieczyszczenie wód, hałas i wibracje w środowisku. Sposoby i metody form dbania o czystość środowiska jako 11 to segregacja odpadów, świadoma konsumpcja, czyli kupowanie i zużywanie produktów, które łatwo rozkładają się oraz pochodzą z odpowiednich źródeł. Szukanie na promocjach pod produktów jest również dobre, ponieważ produkty po terminie prędzej czy później zostaną wyrzucone. Kupowanie ubrań z drugiej ręki bądź w lumpeksach jest tak samo dobrym pomysłem. Ograniczenie zużycia samochodów, zastąpienie go rowerem lub hulajnogą, nawet komunikacją miejską, zmniejszy zanieczyszczenie w mieście. W lewym górnym rogu widać znaną postać w internecie MrBeasta, który założył i wystartował wspólny projekt zbiórki funduszy #CleanSeas. Dzięki zbiórce za każdego wpłaconego dolara oczyszczany jest 1 funt morskich śmieci. Celem są 3 miliony funtów morskich oczyszczonych ze śmieci. Przykładowe akcje związane z ochroną środowiska.
Młodzieżowy strajk klimatyczny. Międzynarodowy ruch uczniów i studentów, którzy w czasie zajęć szkolnych protestują przeciw bierności polityków wobec globalnego ocieplenia wywołanych przez człowieka zmian klimatu. Płyta Diamentowy Las dla Osla i White Oak Część z dochodów ze sprzedaży diamentowych lasów została przeznaczona na zrekultywowanie 5 hektarów lasu w Mazowieckim Parku Narodowym. Na stronie o krótkim języku możemy również się dokształcić. W zakładce Edukacja znajdziemy 12 różnych stron na temat lasów i ekologii. Każda strona zawiera odmienną infografikę i skupia się na innym temacie. Szlifowanie diamentów. Dziękuję za uwagę.
Wszystko dziękuję za zaproszenie i że mogę być wśród tych diamentów. Jak wyczytałem, żeby ten diament się udał na wyprawę, to musiał mieć co najmniej 5-0 karatów. Ja bym się nie załapał, choć czasami bywałem blisko, ale ja bym się nie załapał. Bardzo dziękuję. Dla mnie ta wyprawa takie ma trzy wymiary. Pierwszy wymiar to oczywiście przygody wspaniałe, jak widziałem wasze uśmiechnięte twarze i to, co tam zobaczyliście i czego doświadczyliście, no to bardzo się cieszę, wyprawa spełniła swoją rolę. Drugi wymiar, no to szlifowanie diamentów. Przynajmniej ten proces się rozpoczął, można będzie się chwalić, w Granadzie. Ale pan dyrektor oczywiście mnie sprostował, nie tutaj, w CKZiU najpierw. To wielu się na to składa. I trzeci wymiar, ten ekologiczny. I żeby zabrać głos chociaż po części w tej dyskusji, w tym zaproszeniu, to powiem, czy to pytanie, które tutaj jest postawione, czy postęp technologiczny można pogodzić z ekologią, odpowiedź jest bardzo prosta i bardzo trudna. Mianowicie powinniśmy kształtować człowieka holistycznie. W przyrodzie, w kosmosie powinien być człowiek holistyczny, nie jednowymiarowy, a holistyczny. Wtedy zachowamy dla naszych następców Ziemię w nienaruszonym stanie i zachowamy i też będziemy szli z postępem technicznym. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do Państwa wyjazdu. Wcale nie tani wyjazd, bo niespełna 150 tysięcy. Mirku, ponieważ pozwolę sobie na takie słowa, znamy się od zawsze. Jak patrzę, jak Ciebie widzę, to zawsze gdziekolwiek na ulicy, to myślę, co on wymyśli. Bardzo polecam dalszą działalność i szlifować te diamenty w pięknej, pięknej szkole, z piękną kadrą pedagogiczną, z dumnymi, pięknymi, mądrymi uczniami. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Wierzę, że po naszym dzisiejszym spotkaniu, przynajmniej dla jego uczestników, już nie będzie takie samo. Myślę, że dzięki hiszpańskiej przekąsce tapas udało nam się przybliżyć Państwu nie tylko ideę Zero Waste, ale również klimat i atmosferę pięknej Andaluzji.
Świata może nie zmienimy, ale spróbujemy zmienić swoje nastawienie do świata.